Gdybyśmy mieli wskazać, jakie jest najniebezpieczniejsze zwierzę w Polsce, większość z nas z pewnością wymieniłaby wilka. Tymczasem ataki tych zwierząt są niezwykle rzadkie, a jeśli już do nich dochodzi, to ich ofiarami padają nie ludzie, a inne zwierzęta. Do niebezpiecznych sytuacji może też dojść na drodze, gdy niespodziewanie przed koła naszego samochodu wyskoczy sarna lub jeleń. Rocznie na drogach naszego kraju dochodzi do od 20 do 30 tysięcy kolizji z dzikimi zwierzętami, choć szacuje się, że to tylko 1/5 zgłaszanych spraw. Mało kto jednak pomyślałby o dużo mniejszym organizmie, który może czaić się na nas, gdy spacerujemy w lesie, po parku czy bawimy się na festiwalu muzycznym, gdzie zupełnie nie spodziewamy się niebezpieczeństwa. Mowa tu o kleszczu, który roznosi niezwykle groźną chorobę, boreliozę z Lyme, na którą zachorowalność z roku na rok rośnie. W 2019 roku odnotowano ponad 20 tysięcy zachorowań, podczas gdy 10 lat wcześniej zaledwie 4 tysiące. Jak dowiecie się z dzisiejszego odcinka, który powstał we współpracy z Narodowym Instytutem Zdrowia Publicznego PZH, Państwowym Instytutem Badawczym, choroba ta potrafi zniszczyć życie. Niedawno w mediach mogliście usłyszeć o 29-letniej Megan Bradshaw, która przez wiele lat cierpiała na okropne bóle stawów. Kolana bolały ją tak bardzo, że w pewnym momencie potrzebowała wózka inwalidzkiego, gdyż nie była w stanie chodzić. Winne było boreliozowe zapalenie stawów, które doprowadziło do tego, że Megan potrzebowała wymiany stawów co kilka miesięcy. Tylko w jednym, w 2017 roku, wymieniono jej stawy w biodrach, kostkach i kolanach. Łącznie ta młoda kobieta przeszła 16 operacji. Z powodu licznych ingerencji w jej ciało określa siebie bioniczną kobietą. W przypadku Megan jej dolegliwości lekarze z początku wiązali z reumatoidalnym zapaleniem stawów. Dopiero później wykonano testy w kierunku boreliozy. Justyna Bordzio przez 23 lata nie wiedziała, co jej dolega, a dokuczały jej bóle mięśni, stawów, migreny, silne zmęczenie, a w późniejszym okresie problemy z pamięcią i sercem. Lekarze podejrzewali stwardnienie rozsiane, depresję czy chorobę Parkinsona, a z czasem sugerowali hipochondrię. Za wszystkim stała jednak podstępna borelioza. Podstawą diagnozy tej choroby są objawy kliniczne, ale znaczna część rozpoznań, bo aż 75%, potwierdzana jest badaniami laboratoryjnymi. We wczesnej fazie, po kilku dniach lub tygodniach od chwili zakażenia, pojawia się rumień wędrujący i inne miejscowe zmiany, którym mogą towarzyszyć objawy grypopodobne. Rumień wędrujący jest swoistym objawem boreliozy z Lyme, nie wymaga dalszych badań, a jego obecność jest podstawą rozpoznania choroby i wdrożenia leczenia. Na boreliozę nie ma szczepionki, a obecnie szacuje się, że około 30% kleszczy występujących w polskiej naturze może być zakażonych krętkami bakterii wywołującej tę chorobę. Po jakim czasie możemy się zarazić? Dopiero po kilku godzinach, gdy kleszcz już się naje. Dlatego ważne jest jak najszybsze pozbycie się kłopotliwego gościa. Kluczowych jest tu 36 pierwszych godzin.
Jak już wspomnieliśmy, zachorowalność na boreliozę z roku na rok rośnie. Pod koniec lipca tego roku stwierdzono ponad 5,5 tysiąca przypadków choroby, to aż o ponad 1000 więcej niż w analogicznym okresie w zeszłym roku. Także i w tym przypadku winne jest ocieplenie się klimatu. Kleszcze wybudzają się już wczesną wiosną, gdy temperatury osiągają od 7 do 10 stopni Celsjusza i od razu zaczynają szukać żywicieli. Warto zaznaczyć, że mogą czaić się na nas nie tylko w lesie, ale też w parku, na miejskim skwerku, czy nawet na pasie zieleni oddzielającym jezdnię w dużym mieście. Najważniejsza jest profilaktyka. Na spacery zakładajmy ubrania z długimi rękawami, stosujmy repelenty, a po powrocie do domu dokładnie się oglądajmy. Jeśli zauważymy kleszcza, nie ma potrzeby jechać do szpitala, możemy go wyciągnąć sami, ale miejsce po jego wkłuciu obserwujmy jeszcze przez około miesiąc. Co ważne, nie każda zmiana skórna to rumień wędrujący. Zaczerwienienie może oznaczać reakcję alergiczną po ugryzieniu. Sam rumień może pojawić się w okresie od 1 do 2 dni do nawet 3 tygodni i nie swędzi. W późniejszym, drugim stadium choroby dochodzi do zakażenia rozsianego. Borelioza atakuje nasze narządy i układy. W filmie dokumentalnym Not Just a Girl piosenkarka Shania Twain opowiedziała, jak zmagała się z chorobą. Jeszcze przed diagnozą miała ogromne zawroty głowy. Traciła równowagę i atakowały ją trwające milisekundy omdlenia. Bardzo krótkie, ale pojawiające się regularnie co kilka minut. Twain bała się, że podczas występów spadnie ze sceny. Choroba wywołała u niej uszkodzenia nerwów w strunach głosowych, a kobieta obawiała się, że nigdy nie odzyska głosu i nie będzie mogła śpiewać. Po prawidłowej diagnozie i kilku operacjach artystka zaczęła powoli wracać do sił. Podobnie z boreliozą walczyła też inna gwiazda estrady, Avril Lavigne, która w 2014 roku zaczęła się gorzej czuć. Wszystko ją bolało i czuła się zmęczona, nie wiedziała, co jej jest i czuła się, jakby po prostu umierała. Borelioza przykuła ją na kilka miesięcy do łóżka. Artystka wyszła z tego stanu, obecnie występuje i jest rzeczniczką świadomości o boreliozie. Kleszcz pospolity przenosi nie tylko boreliozę. Zagrożenie stanowi również choroba zwana kleszczowym zapaleniem mózgu, w skrócie KZM. Także i w przypadku KZM liczba zakażeń z roku na rok wzrasta. W pierwszej połowie tego roku odnotowano ich w naszym kraju 103, a w podobnym okresie w 2021 63. Tak więc widzimy spory wzrost. Należy wspomnieć, że w przeciwieństwie do boreliozy na KZM możemy się zaszczepić, co warto uczynić, gdyż jest to poważna choroba. Aż 58% osób po jej przebyciu, a więc więcej niż co drugi ozdrowieniec, cierpi później na długotrwałe powikłania. Wśród nich wymienić można zaburzenia koncentracji, pamięci, słuchu, problemy z koordynacją ruchową, czy wręcz porażenia części ciała. KZM może być również śmiertelne.
Kleszcze atakują nie tylko ludzi, ale też zwierzęta. Dlatego dobrze chronić przed nimi nasze ukochane czworonogi. Dostępne są takie metody jak specjalne odstraszające obroże, spreje czy tabletki, a o wybór najlepszej z nich warto podpytać weterynarza. Dobrze to zrobić, bowiem samemu będzie nam ciężko znaleźć kleszcza wśród gęstej sierści naszego pupila. Kleszcz, który wczepił się w naszego psa czy kota, nie stanowi zagrożenia dla nas, ale gdyby nie był jeszcze przyczepiony, to mógłby zejść w domu ze zwierzęcia i spróbować znaleźć innego żywiciela. Sam widziałem, jak kleszcz, którego przyniósł do domu mój pies, spacerował sobie po kanapie. Dlatego tym bardziej podkreślamy, że warto oglądać się po wyjściu na dwór. I to już wszystko na dziś. Pamiętajcie, że często największe zagrożenie może czaić się w niewielkim organizmie, tak jak jest w przypadku boreliozy i roznoszącego ją kleszcza, przed którymi możemy zabezpieczyć się stosując repelenty, długą odzież i oglądając siebie oraz naszego zwierzaka po powrocie ze spaceru, choćby do parku pod blokiem. Zachęcamy Was również do zapoznania się z programem Narodowego Instytutu Zdrowia Publicznego, by dowiedzieć się więcej o boreliozie, a także możliwości skorzystania z bezpłatnych badań lekarskich i laboratoryjnych, jeśli odczuwacie dolegliwości przypominające objawy boreliozy z Lyme. Piona!